Stylistka paznokci kontra paznokciowe TikToki. Zaczynamy!
Patrz, jakie ładne paznokcie zrobiłam.
Ładne.
Nawet się nie spojrzałeś.
Jak reaguje?
Spojrzałem.
Nieprawda, miłość.
Jezu, robisz takie same co miesiąc.
Nieprawda, patrz, mają tutaj diamenciki i w ogóle inaczej wyglądają.
O, faktycznie ładne.
Perły.
Patrz, jakie nowe paznokcie zrobiłam.
O mój Boże!
Jakby chciała, żeby reagował.
Jaki tunel! Jaka krzywa C! Jaki to jest piękny French! A te perełki to są...
<laughs> No. Ej, to jest tutorial. To jest tutorial, jak macie reagować, nie? Czy ten tunel jest, czy go nie ma, możecie powiedzieć, że jest ładny. I styknie. <laughs> A te perełki są ła! <laughs> No. Fajne. Komentarze fajne mają, tak. Fajnych ludzi tutaj zbierają. Jaki tunel, jaka krzywa C. <laughs> Paznokcie w czterdzieści minut. Ej, tu nie ma głosu? Czekaj, chyba nie było. W skali jeden do pięciu jak oceniacie. Dobra, zaraz zobaczymy. Teraz są, to jest naturalna długość, ok. Czyli to jest już odrośnięty paznokieć z odrostem i ze stylizacją, która, którą trzeba uzupełnić. Dobra. Czyli były też skracane paznokcie, baza, gotowe. No piąteczka, bardzo ładny. No i to jest właśnie fajne, bo my nie musimy nakładać koloru, tylko sobie od razu nakładamy bazę kolorową i, i, i top, i bez piłowania, wszystko, bo to hybryda. Dziękuję, do widzenia. Bardzo ładne. I czterdzieści minut jak najbardziej, nawet krócej można to zrobić, jak to jest na, na samej bazie kolorowej. Ciekawe, jak się innym podoba. Nie bolą cię skórki? Czemu? Co tam było ze skórkami? O Jezus, cień jest rzucany i ludzie od razu, że skórki... Nie, to, to nie są skórki czerwone, tylko tu jest taki cień rzucany. Widzicie, tu jest normalnie. To jest w ogóle jakiś filtr. Zobaczcie, jaki tu jest. Tu w ogóle nie widać. Tu są jeszcze linie, a tu już totalnie nie ma linii. To jest jakiś filtr narzucony, który też, tak sobie ja myślę, który też tworzy tutaj ten cień z tego cienia, który wyglądałby normalnie, robi to, że no, te skórki wyglądają, jakby były takie mocno pozacinane. A tak wcale nie musi być. Tutaj ten filtr robi tak, że się pazur normalnie z fałdą lateralną zlewa. Kurde, szkoda, bo poglądałabym sobie bez filtra te paznokcie. A czemu nikt nie pisze od jeden do pięciu, ile śliczne? Wszyscy, czy żeby pozdro pozdrowisz? No właśnie, troszkę podkręciłam nasycenie na filmie, więc może się tak wydawać, ale wszystko z nimi okej. Tak myślałam, że, że tam jest jakiś filtr włączony, coś, coś tu, coś było robione, pazury ładne, tylko no nie do końca, yy, nie do końca jestem pewna, bo tam było naprawdę sporo filtra, filtra, filtru. Więc yy, niby okej, ale to nie jest moje ostateczne słowo, bo bez filtra mogłabym coś innego <laughs> powiedzieć.
Nadeszła pora na jaskrawy manicure. Co myślisz o takim sposobie? Razem z Nails Company. Baza Repair. O, lubię tę bazę bardzo. Super wzmacnia pazury. Tu mamy żel. Ej, w nailhackach robiłyśmy z Hanią to. Ładne, fajnie to zrobiły dziewczyny. Yy, dziewczyna zrobiła. Fajne, bardzo ładnie wyszło. Dużo lepiej niż nam z Hanią. Ej! Mam tu. Będzie to tukajś, mówię wam. Będzie to tukajś. Ale to chyba za długo zetrwie szukać. Ej, nie tu. Ja. Ale nie wiem, czyj to jest. Taki mówię, że nam nie wyszło, nie? Ja nie wiem, czy ja tego nie robiłam tradycyjnymi lakierami. Zobaczcie, to nie wiem, czy to Hani, czy mój. Za Chiny ludowe teraz yy, nie przypomnę sobie. Szukam tam więcej, ale no nie ma. No gdzieś będzie, ale no nie, nie chce mi się, ale robiłam. Tylko nie pamiętam już, yy, szczerze powiedziawszy, czym my to dmucha... Ruką my dmuchałyśmy, a tam było dmuchane airbrushem. No i to jest lepszy pomysł. Bez dwóch zdań, na pewno <laughs> higieniczniejszy. Zapłaciłam dzisiaj za te paznokcie dwieście pięćdziesiąt pięć złotych. Kojarzę te dziewczyny, przypomnijcie mi widzowie wspierający, coś widzieliśmy jakiegoś TikToka, co nie? Takiego gadanego chyba, nie? Było coś? Było coś. Ceny w Warszawie, ale jestem w stanie zrozumieć cenę, patrząc na ceny wynajmów lokali i tak dalej. No wiadomo, że no, w Warszawie będą inne ceny y, za paznokcie niż w innym mieście, no bo też ceny za wynajem mieszkań też są inne. No po prostu są miasta, gdzie jest drożej, albo są strefy, gdzie jest drożej i to jest okej, i to jest normalne, no bo jeżeli ktoś ma większe koszty, no to musi więcej sobie policzyć za paznokcie, żeby zarobić. Aha, Alicja mi przypomniała, że, że ją hejtowali za stare pazy, tak? Coś było, coś było. Dobra, ale zobaczmy, zapłaciłam sobie dzisiaj za te paznokcie, czyli świeże pazury będą pokazywane. No, nie wiemy też, jaka to była usługa, bo troszkę mi się te kraw- ta krawędź tu dolna nie podoba i tu też jest znowu ten chyba podobny filtr jest dany, bo tu też te skórki wyglądają jakby, jakby były, zobaczcie, zaczerwienione, a parę TikToków wcześniej też dziewczyna powiedziała, że podkoloryzowała. Widzicie? Tu jest tak zblurowane, że nie widać, gdzie się kończy skóra, a już paznokieć zaczyna. I jest takie czerwone, ale myślę, że to nie są zaczerwienienia. I trochę skórki jest nieczysto. Ogólnie nie są złe te pazy. Jednak widać, że osoba jeszcze nie do końca niektóre rzeczy opanowała. Dużo czy jest okej. Nie wiem, czy dużo, bo nie wiem, jakie są średnie ceny. Czy dużo. To nie jest pytanie do widzów, bo cenę ustala usługodawca, a usługobiorca albo bierze, albo nie. Więc to, to zgodziła się na tę cenę, okej. To jest już druga kwestia, czy usługa została dobrze wykonana. To jest coś innego, a nie, czy, czy ja za dużo nie zapłaciłam, czy ja za mało nie zapłaciłam. To nas w ogóle nie obchodzi, bo cena jest jaka jest, tak? Tylko to, czy jest wykon git. Wydaje mi się, że mogły być dopracowane, ale są przyzwoite bardzo.
Poza tym chyba y, albo ci bez oliwki cię wypuściła, albo ty już zdążyłaś umyć te dłonie i ci tak zdążyły bardzo wyschnąć skórki. No, powiedzmy, że tylko kwestia estetyki, że tutaj jest troszeczkę multka y, za, za, zostawiona delikatnie. To można, można to spiłować wcześniej albo po prostu spoziomować ten, ten produkt, którym się robi Frencha. Tutaj tej multki nie powinno być i wydaje mi się, że trzeba skorygować krawędzie dolne, bo idą takim, zobacz, łukiem. I tu jest druga krzywa. Idą takim łukiem w dół te paznokcie, więc to jest takie... To nie jest jakiś duży błąd techniczny, ale to jest raczej estetyczny błąd i no, ja bym już trochę była zdenerwowana i bym sobie to poprawiała, ale klienci raczej tego nie widzą. Zazwyczaj, o. Kwiatki spoko, skórki przyzwoite. Tutaj twoją skórę powinna wyczyścić po tym białym produkcie. Może to był ten biały produkt, a nie skórki nieobrobione poprawnie. Trochę jest ogólnie za grubo przy skórkach, więc będzie szybko widać odrost. Nie są złe. Są po prostu za słabo wy-, skorygowane, bo rosną bardzo w dół, a tutaj jakby stylistka tak nie, tak zostawiła jak jest, bez korygowania tego. Ale nie, nie to, że one tak mocno lecą w dół, to one nie, aż tak drastycznie nie lecą w dół, więc ja mam trochę mieszane uczucia, bo nie jest ta praca y, nieestetyczna, tylko widać takie drobnostki, niuanse do poprawy, to, to fakt, ale aż tysiąc trzysta komentarzy. A tutaj niektórzy widzą pod każdym względem y, zrobione nieprawidłowo. Niekoniecznie, bo ogólnie paznokcie wyglądały dość estetycznie. Budowa leży szczególnie na kciuku, więc cena stanowczo za wysoka. Do, do ceny bym się nie przyczepiała, tylko do umiejętności stylistki. I tyle. No jeżeli tyle stylistka bierze, to ma takie koszty, że tyle musi wziąć. Więc tutaj y, odczepcie się od tej ceny. Chociaż dobra, pytała tutaj dziewczyna Margarita, y, czy nie zapłaciła za dużo. W każdym razie są, są do poprawy, ale to nie są takie drastyczne rzeczy, y, drastycznie złe. Niektórzy mówią, że piękne, inni się mnie pytają, co myślę. Yy, drogie i słabe. Quloo ci najlepiej powie. Nie, no ona powinna wziąć pod uwagę wszystkie y, głosy, jeżeli się pyta ludzi o to, czy są te paznokcie. Ja mówię, że widać niedoróbki, ale nie są najgorsze. Ale tu mi już widzowie wspierający, Dominika mi podpowiada, że na następnym TikToku jest, jak idzie je poprawić, to lepiej pokazuje. Następny filmik, jak robiła nowe pazy. Aha, okej, no to zobaczymy, wejdę na profil, może będzie coś. Dobra, to zobaczymy.
Zawsze mnie hejtujecie za moje paznokcie. I słuchajcie, ponoć Ukrainki są najlepsze właśnie w robieniu paznokci, także dzisiaj idziemy do Ukrainek i zobaczymy, co one mi zrobią.
Ona ma zajebiste te włosy, nie? Ej, widziałam to już.
Tak właśnie wygląda jedna ręka, sorry,
No mówiłam, że za grubo i ten kciuk tak nieskorygowane są i, i takie nieskorygowane paznokcie rosnące w dół, jak są od, kolejny raz kolejne tygodnie idą w dół, to po prostu jak szpony wyglądają, nie?
Tutaj troszeczkę zjadłam. Tak wygląda druga ręka. Sorry, troszkę jest w odżywce, bo odświeżałam swoją czerwoną czuprynę. Przyjechałam właśnie do salonu i zaczęłam w sumie od henny brwi, bo moje brwi naturalnie są bardzo, bardzo jasne.
I do kogo ona pojechała? To ja to już widziałam i tu chyba były git te pazury, nie?
No i dobra dziewczyny, brewki gotowe, można wychodzić.
Chyba nawet niedawno widziałam.
Położyliśmy farbkę, no i właśnie tak się prezentują moje brewki po. No i dobra, przechodzimy do najciekawszego.
Bo już pamiętam, już pamiętam. Widziałam tego TikToka, tylko ja nie po kolei to widziałam. W każdym razie, Jezus, nie, nie dziwię, że one tak mocno lecą w dół. Tutaj trzeba za każdym razem robić nie uzupełnienie, nie korektę uzupełnienie, tylko korektę odnowę. Tutaj trzeba wszystko budować do góry i piłować od spodu. I to ja się nie dziwię, że tamte... Zobaczcie, jak paznokcie naturalne tu wyglądają, więc nie dziwmy się, że tamta stylistka... No nie każdy ogarnia y, y, usługi niestandardowe, jakim są tak lecące w dół paznokcie, nie?
Mam strasznie opadające, więc po prostu wszystko zdjęliśmy.
Bardzo.
Tutaj już opracowane skórki.
Tak, tak, tak. I tu chyba szybciej po prostu to wszystko by było no, zdjąć, zobaczyć, jak faktycznie wygląda naturalna płytka, bo to pierwszy raz jest ta klientka w tym salonie, przypuszczam, więc lepiej to lepiej zdjąć, zobaczyć, jak od, od, z profilu bocznego wygląda płytka i, i dobrać odpowiednią i metodę, i, i, i taktykę działania, nie? Czyli szablon, no. Dobra, tu już, tu już wszystko, wszyscy to już pamiętamy, więc yy, git, nie? Tam jedną rękę miała krótką, drugą długą. No, no, było, było, było. No to teraz sprawdzimy, kto czyta opisy. Edyta. Pazy oczywiście przed frezowaniem spodu, ale nie mogłam się powstrzymać.
Najlepszy sposób na trwałość? Grube, wolne brzegi. Mam dość już tych wszystkich twierdzeń, że cienki, wolny brzeg jest super i że tak powinno być.
A, czyli bejtuję widzów, bo dziewięćdziesiąt procent nie czyta, jak nie więcej opisu.
Mi się takie podobają, super mi się sprawdzają. Od góry wyglądają, jakby były cienkie, a pod spodem mamy zabezpieczenie i na pewno nic się tutaj nie złamie, nie ukruszy, więc jak dla mnie to jest rozwiązanie idealne. Dajcie znać, co o tym myślicie i czy nosicie takie brzegi, czy jednak wolicie cienkie, bo jak dla mnie one są totalnie przereklamowane.
No, ej, ja aż, aż se wejdę w komentarze poczytać, nie? Dzień dobry, ja tylko przyszłam poczytać komentarze. Ja też! Dużo osób nie czyta opisów. Niby trwalsze, ale nie wygląda to estetycznie. Mamy jedną, co się złapała. Ani trwalsze, yy, ani estetyczne.
Hi besties! Moje paznokcie są ostatnio w
O, prawie dzisiaj nagrywam odcinek z Kacprem. Nowe szpony, co, co sądzicie? No, to już jest w trakcie, czy się to pan sam zeskrobał? Bo tak trochę wygląda.
wykonalnym wręcz.
No.
Więc razem ze mną pobiegnijcie na nowe pazury! Idealnie się składa, bo akurat jutro wylatuję do Helsinek. Czy wy też tak macie, że jak macie mega blisko, to zawsze się spóźniacie? Ja od jakiegoś roku chodzę do salonu Groovy Baby, a moimi paznokciami zajmuje się Weronika, która jest niesamowitą artystką oraz perfekcjonistką. Nie wiem jak wy, ale moją ulubioną częścią paznokci są oczywiście ploteczki.
Fajnie pochłaniać, wszystko było.
Tak, dobrze widzieliście, do pomalowania moich paznokci użyliśmy cieni do powiek.
Git.
Hello, dzień dobry. I tak się prezentują moje finałowe paznokcie.
Dobra, git.
Dajcie koniecznie znać, jak się wam podobają paznokcie w komentarzach. A wy koniecznie zapisujcie się do Groovy Baby na paznokcie do Werki.
Aura.
Nie zapomnijcie zostawić plusika.
O nie, on to potrafi zrobić.
Kisses. Girl, I love my nails. Serio, zostaw plusika.
Ładne.
O kur...
Jeżeli chodzi o mnie, to i mój gust paznokciowy, i są zajebiste te paznokcie.
W ramach oszczędzania kasy robię sobie sama w domu paznokcie żelowe.
Dobra, niech mi ktoś powie, gdzie zrobiłam błąd, bo obejrzałam milion tutoriali i nie mam pojęcia. Odpadły mi dwa całe paznokcie, co zrobiłam źle. No, w tutorialach nie mówią wszystkiego niestety, a tam jest tyle niuansów, które po drodze mogły pójść źle. No dobra, odpadły ci dwa.
I dopiero zaczynam, jestem w tym totalnie świeża, ale wczoraj zrobiłam sobie pazy, jestem nimi zachwycona, super dumna, wszystko super. Dzisiaj rano wstaję i patrzę, coś tak jest nie tak z jednym paznokciem. Zaczynam go skubać. Wszystko, co nałożyłam na ten paznokieć, w jednej formie zeszło. I to stało mi się teraz już z dwoma paznokciami. Także przedstawiam Wam moją rutynę i powiedzcie mi, co ja robię źle. Po pierwsze, y, piłuję sobie ten paznokieć, zmatawiam sobie płytkę y, tym takim blokiem polerskim. Potem nakładam
Jak sama nazwa wskazuje, blok polerski. Więc to już jest, to już jest pierwszy i ja myślę, że to jest to. Trzeba matowić granulacją sto osiemdziesiąt, sto pięćdziesiąt, yy, najlepiej pilnikiem albo nośnikiem z opaską ścierną, ale blok polerski niestety jest za duży, aby wszędzie też i w szczelinkach zmatowić płytkę paznokciową. Ja stawiam, że tu pierwsza rzecz, którą wymieniłaś, już poszła nie tak.
o to, bo ktoś mi powiedział, że to jest dobre. To jest bonder bezkwasowy. Potem nakładam bazę kauczukową i to akurat
Yy, czyli niedobrze, bo nie odtłuściłaś paznokci oraz ich nie zdehydrowałaś. Najważniejsze, nie spełniłaś trzech rzeczy z checkpointu, nie? Aż trzech, czyli to już, to już porażka, nie? Checkpoint to jest już nałożenie bazy na gotową, przygotowaną płytkę paznokciową i tu już potem, nawet jakbyś po godzinie wróciła do tych paznokci, odtłuszczasz i jedziesz dalej, nie? To już jest checkpoint, jak zapis gry. Więc yy, nie zmatowiłaś po, poprawnie, nie odtłuściłaś i nie zdehydrowałaś płytki. Tylko od razu nałożyłaś primer. To.
pożyczyłam od koleżanki, więc nie wiem, czy to jest jakiś najlepszy produkt.
I to już nie będzie dalej trzymać.
E, potem żel na całość i na
I to nie jest wina bazy ani żelu, tylko tego, że źle przygotowałaś płytkę.
koniec top. I to jest tyle. I proszę mi powiedzieć, co się zadziało w mojej rutynie i co zrobiłam nie tak, że to się wydarzyło.
Yy, może być też to, że za grubo miałaś przy skórkach, dlatego zaczęło odpadać. Yy, to jest ewidentnie brak yy, Otłuszczenia, brak zdehydrowania płytki. Nawet nie, mamy dwa rodzaje otłuszczenia, mechaniczne i chemiczne. Ty ani tego, ani tego nie zrobiłaś. Więc no, wszystko poszło źle. Zamiast oglądania miliona tutoriali, kochani, tracenia godzin waszego cennego czasu, kupcie sobie porządny kurs online i wszystko zrozumiecie. I tam wszystko w tym kursie jest. No dobra, zależy u kogo kupicie ten kurs. Widziałam niektóre kursy, z których więcej się dowiedziecie, wiecie z tych tutoriali niż z tych kursów. W każdym razie jest pełno super instruktorów znanych, kupcie sobie i to jest naprawdę, można za kilkadziesiąt złotych kupić i będziecie wszystko wiedzieć, a nie metodą prób i błędów, tu odpada, tu co, tu to, tu się denerwować, kupować dziesiąty primer. Wiedza, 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 wiedza. Ja już nawet nie, nie chcę wchodzić w te komentarze, bo, bo coś czuję, że tam będzie bagno i, i same durne podpowiedzi.